Jutro jest pierwszy dzień szkoły, drugiego września. Nie jestem gotowa ani psychicznie, ani fizycznie.
Uwaga! Tutaj trochę albo nawet bardzo dramatyzuję swój plan lekcji, ale spokojnie zaakceptowałam go, ciągle się zmienia, więc nie jest on stały, chociaż nic nigdy nie wiadomo.
Jak zobaczyłam swój plan lekcji dzisiaj, to się załamałam, bo to jest chyba najgorszy, jaki miałam w swoim całym życiu. Jest okropny. Ja myślałam, że będzie źle, ale nie, że będzie okropnie. Jestem załamana naprawdę i ja tutaj nie chcę udawać, że jest super, bo on jest beznadziejny, jest okropny. pięćdziesiąty raz to mówię, ale mam dwa razy dziewięć godzin. Mam od siódmej do szesnastej trzydzieści. W jednym dniu mam cztery matematyki, a jestem na rozszerzonej matematyce. Ja... Druga klasa wydaje się makabryczna, przerażająca katastrofa. Jakby ja wiem, że nie tylko ja tak mam, ale no kurde, ta edukacja w Polsce to jest po prostu totalna porażka, totalna beznadzieja. Kto to wymyślił? Naprawdę nie wiem. Mam wepchnięte mnóstwo niepotrzebnych godzin. Siedzę w szkole od siódmej. Żeby tam dojechać, muszę wstawać wcześniej. Kiedy wrócę, będzie po prostu już późno, a następnego dnia znowu na piątą. Znaczy na siódmą, ale spakujmy się teraz do szkoły. Mam nową w ogóle butelkę Daffy, którą sobie wygrałam, więc super, nowa butelka do szkoły. Sprzedaję również książki, więc te książki muszę zabrać ze sobą do plecaka. Zapomniałam, muszę spakować sobie jeszcze piórnik, ponieważ jeszcze są e, rzeczy z tamtego, w sensie ja mam po prostu syf w piórniku i sobie wożę długopisy, jakieś tam, wiecie. Złamałam już ołówek. Opróżniamy piórnik, mnóstwo karteczek. Okej, szybka organizacja piórnika. Cienkopisy z tamtego roku, do tego zakreślacze z tamtego roku, linijka z tamtego roku, klej z tamtego roku, nowy ołówek, który złamałam, ale to nic, ostrugałam. Mam taką brzydką gumkę, ale mam z, tamto, z tamtego roku mam jeszcze, więc biorę nową. Dwa długopisy, ten jest super cute. Zmieści mi się chyba tak. I do tego jeden z tych korektorów. I to wszystko. To jest mój nowy korektor, on jest chyba ładny, ale ciekawe, czy działa. Wkładam go do piórnika, bo się zmie- zmieścił prawie, że. I widzimy się jutro pierwszego dnia w szkole.
Jest piątek, jest szósta pięćdziesiąt, idę na autobus jak za dawnych lat i znowu, znaczy znowu, ja mam praktycznie codziennie na siódmą. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Nie wiem, co mam sobie myśleć, bo i tak w te pierwsze dni się nic nie robi, więc taki stracony po prostu czas. Ale taka jest prawda, bo to są jeszcze takie dni organizacyjne. Hej, ja jestem już po szkole, było dobrze, może dlatego, że dzisiaj jedyny dzień, gdzie mam po prostu mało godzin i wcześniej kończę, więc nie siedziałam. Mam praktycznie wszystkich nowych nauczycieli, dosłownie wszystkich. Mam zadane już bardzo dużo z matematyki, wszystkie zadania dokończyć, które zaczęliśmy. Jestem w domu i szczerze, jak było dzisiaj w szkole, było ok, bo jakby kończyłam dzisiaj wcześnie, w sensie wcześnie. Tak wyszło, bo moja druga grupa, w której jestem, wychodzi po prostu wcześniej. Ale ym, byłam też z tatą przed chwilą na zakupach, więc jest już późno osiemnasta, a ja mam na lekcję do odrobienia i też robię pewną rzecz, jestem w trakcie i ona jest strasznie pracochłonna. Wymaga poświęcenia bardzo, bardzo dużej ilości czasu, bo muszę napisać eseje, trzy, więc nie jest łatwo. Ale byłam z tatą na zakupach i musiałam dokupić zeszyty do szkoły, bo dzisiaj się dowiedziałam po prostu, że od geografii będzie mi potrzebny taki, od czegoś taki, ale i tak nie kupiłam jeszcze małych takich. Kupiłam jeden taki duży, trzydziestodwukartkowy w kratkę, a to jest drugi. Jeden z nich przeznaczę do geografii, bo muszę właśnie przepisać notatkę, którą już dzisiaj mieliśmy. Jutro jest weekend, więc to będzie taki odpoczynek. Za długo nie pochodziliśmy, bo tylko jeden dzień, ale już kolejny tydzień. Będzie ciekawie. Ja jestem bardzo ciekawa tego, jak kończę w poniedziałek. O siedemnastej praktycznie w domu będę, przed osiemnastą. A mam od samego rana dziewięć godzin i tak dziesięć miesięcy.
Poniedziałek, drugi dzień szkoły. Jest wcześnie rano, idę na autobus i dzisiaj mam dziewięć godzin, więc zobaczymy, jak to wytrzymam psychicznie, jak i fizycznie. A, teraz się nagrywa, bo ja kliknęłam.
Nie no, brzydko daj, ja to zrobię lepiej.
Dzisiaj do domu przyjechałam bardzo późno, bo jakoś po szesnastej. Jak przyjechałam, to zrobiłam sobie szybko coś na obiad, ale szczerze nie chciało mi się, ale coś ogarnęłam i zaczęłam też odrabiać matematykę, po prostu żeby mieć to z głowy. No, dzisiaj był dosyć intensywny dzień, bo miałam bardzo dużo godzin. Jutro mam trochę mniej, ale i tak od siódmej rano. Jakby teraz jest jeszcze okej, nie jest tak ciężko, bo nie ma nauki, to jest początek. Jak sobie wyobrażam, co będzie załóżmy za miesiąc, jak nałożą się na siebie testy, sprawdziany, pytanie, lektury, no po prostu tego jest mnóstwo.
Kolejny dzień na siódmą. Sorry, ale jest rano. Yy, dobra, dzisiaj kończę wcześniej, sześć godzin, więc nie jest dużo, ale jutro to jest po prostu paranoja. Znowu kolejne dziewięć godzin. Jeżeli chodzi o jakieś zasady i tak dalej, tak nie powinno być.
Po powrocie ze szkoły zrobiłam trening.
Środa.
Mamy na myśli te pierwiastki w postaci tej czwartej cząsteczek.
Znowu dziewięć godzin w szkole. Moje oczy są tak jakby suche, już takie przemęczone i zmęczone. dziewięć godzin to bardzo dużo. Do tego trzeba doliczyć powrót i przyjazd do domu, znaczy dojazd i powrót do szkoły. Nie, dojazd do szkoły i powrót do domu. Jeżeli widzicie mnie ciągle w tych słuchawkach, to znaczy, że polecam. Polecam je naprawdę, bo jak za taką cenę, I'm in love, okej. <laughs> Jeżeli chodzi o szkołę, bo jutro jest czwartek, przedostatni dzień szkoły w tym tygodniu, przeanalizuję te cztery dni, co były. Po pierwsze takie pierwsze dni organizacyjne, jednak w drugiej klasie od razu się przechodzi i bardziej to jest w pierwszej klasie liceum, w drugiej klasie po prostu nie ma czegoś takiego jak no jakiś tam system oceniania, B H P, bla bla bla. Nie, to jakby to jest takie, wiecie, dziesięć minut, pięć minut i lekcja. Nie ma jeszcze nauki, nie ma jeszcze, w sensie jest nauka, ja miałam pracę domową, ja odrabiałam już matematykę dosyć długo i też mam z innych przedmiotów. Dzisiaj mam z geografii zadaną mapę świata polityczną i mam na niej napisać ponad sto pań. Musiałam kserować dzisiaj ćwiczeniówkę, miałam też kserować książkę jakby z tamtego roku, a je sprzedałam, ale udało mi się zdobyć y, podręcznik, żeby pożyczyć, za co jestem bardzo wdzięczna, dziękuję. E, muszę kupić sobie atlas historyczny, w tamtym roku też nie miałam, ale przez to, że mi się zmienił pan, muszę kupić. Tak samo pani od geografii wymaga atlasu, ale akurat mam. Ale do czego dążę? Do tego, że teraz jeszcze jest ok, jest luz, ale wiem, że za dwa tygodnie może być jakby już wracam ze szkoły i się uczę. Kolejny dzień stres, pięć kartkówek, pytanie, sprawdziany, to, to będzie normalne i to jest właśnie przerażające w tym wszystkim, że my jako jakby młodzież mamy strasznie dużo przedmiotów, Tak naprawdę w drugiej klasie są przedmioty jeszcze podwojone czasami, na przykład jak biologia, chemia, historia, geografia. Przedmioty, które tak naprawdę nie są nam za bardzo potrzebne, bo jeżeli ktoś chce to rozszerzać, to wybiera sobie takie rozszerzenie. No i mówię, przy tym jest y, bardzo jakby bardzo dużo nauki i nie da się nauczyć ośmiu przedmiotów na kolejny dzień. To jest po prostu nienormalne. I zamiast właśnie na tym, co jest ważne, na tym, co, na czym powinniśmy się skupić, jesteśmy jakby rozdrażnieni tymi, tymi pozostałymi. Jakby edukacja w Polsce jest okropna dla mnie. Naprawdę, bo jest strasznie dużo rzeczy niepotrzebnych. Ta cała organizacja też jest po prostu beznadziejna, tak samo jak mówiłam z moim planem. Mam nadzieję, że się zmieni, bo jest szansa, ale czy na lepsze, czy na gorsze, nie wiem. Ja na początku strasznie narzekałam, ale to dlatego, że ja się zazwyczaj tak nastawiam, ale ogółem mam na pozytywne nastawienie, jeżeli chodzi o ten rok szkolny. Jakby ja nie chcę przeżyć, ja chcę po prostu żyć i mimo to, że jest szkoła, ja nie chcę po prostu sobie zniszczyć życia. E, drastycznie to brzmi, ale nie możemy właśnie się przejmować za bardzo, bo to nas po prostu popsuje, popsuje psychicznie i będzie nam bardzo ciężko, dlatego ja mam pozytywną myśl, nastawienie. Fakt faktem nie lubię tam chodzić, ale już tak wiecie, jest, że muszę. Każdy musi przejść przez szkołę, to jest normalne, muszę się pomęczyć jeszcze trzy lata i naprawdę bardzo chcę już napisać maturę, ale bardzo z drugiej strony się jej obawiam, jak wiem, jaka ona będzie ciężka, trudna, bo każdy tym nas straszy i właśnie to jest też takie niepotrzebne, że nauczyciele straszą nas od razu matura. Byłam w pierwszej klasie liceum, może od tego zacznę. Skończyłam e, pisać egzaminy, wiadomo, po ósmej klasie. Pierwsze co było, to była matura. <laughs> Wy nie napiszecie matury, jak tego nie będziecie umieć. Jakby... <laughs> Dlaczego? Więc to są statystyki na ten moment i zobaczymy, jak to będzie w szkole. School diaries, school life. Sorry, że mówię po angielsku, ale bardzo, bardzo mi zależy na nauce jego. I aczkolwiek wiem, że mogłam się bardziej przyłożyć, jak byłam młodsza, um, to po prostu teraz ja staram się znaleźć czas, ale też mi jest ciężko, ale chcę się uczyć, okej? Może kiedyś będę umiała. Ja chcę, nie muszę, ja chcę. szósta czterdzieści. Idę jeszcze na wcześniejszy autobus po to, żeby się nie spóźnić. Czwartek, jutro piątek, ostatni dzień szkoły, na który chyba najbardziej czekam, bo jest to jedyny dzień, kiedy mam mało lekcji. Swoją drogą dzisiaj miałam pierwszy raz biologię z moją panią od biologii, tylko że jakby mi się zmieniła, wiadomo. E, I jest super, jest super, naprawdę. E, dobra, ja mam paczkę i ją otworzymy. What is that?
Oh my gosh! To jest niesamowite, jakby jestem bardzo szczęśliwa. Zrobimy opening. Dziękuję za zakup. To jest niesamowite, to jest tak urocze. Idealnie pasuje do mojego jakby zmiany pokoju. Nowy pluszak, który jest... Matko, on jest taki cudowny. Jestem wdzięczna bardzo, jest przepiękny. E, dostałam starter pack słodyczy. Dostałam też własnoręcznie robioną scrunchie. Dostałam bryloczek. Jezu, ja sobie chciałam kupić bryloczek i dostałam bryloczek. Jeszcze dostałam coś takiego, nie wiem co to jest, więc zaraz zobaczymy. Kopertę.
Lena z przyszłości. Tak, zerwali mi zdjęcie, które przykleiłam e, i powiem, że troszeczkę mi się przykro zrobiło, jak to zobaczyłam.